Jak myślę o takim haśle jak zmęczenie udawaniem, to myślę sobie, że ja sam naprawdę wiem, co to znaczy. Przez lata zakładałem już tyle masek, że w pewnym momencie sam chyba też nie wiedziałem, co się pod tymi maskami już kryje, znajduje. Mogła to być jakaś maska grzecznego syna, dobrego pracownika, kochającego partnera itd., itd. I na zewnątrz okej, wszystko wydawało się być w porządku, no ale wewnątrz presja, napięcie, jakieś poczucie braku powietrza nawet, których po prostu w żaden sposób nie potrafiłem wyjaśnić. Jeśli też kiedykolwiek miałeś czy miałaś coś takiego, no to w tym filmie pokażę Ci etapy, które możesz przejść, aby zrzucić te nabyte przez życie maski i odnaleźć swoją autentyczność. Dodam jeszcze, że cały ten proces, przez który prowadzę Cię w tym filmie, został zainspirowany moją niedawną rozmową z Klaudią Oleksak w ramach podcastu Ukłon Natury i link do całej rozmowy znajdziesz w opisie filmu. Dla mnie ta cała ścieżka do autentyczności zaczyna się właściwie od odwagi. Ale jeszcze nie od takiej odwagi, żeby zaraz gdzieś wychodzić ze wszystkim do świata, z tym, co tam w sobie mamy, ale od odwagi, żeby poznać siebie, żeby pobyć ze sobą, żeby przyjąć to, jacy jesteśmy i dopiero z tym wejść w świat. I to jest proces, który może chwilę potrwać, więc no już na samym początku też przygotuj się, że samo obejrzenie tego filmu może nie do końca rozwiąże wszystkie twoje problemy, ale na pewno jest to coś, co da ci pewne ramy, po których możesz się poruszać w jakiejś takiej swojej drodze dochodzenia do siebie. Etap pierwszy. Maski. Maski to inaczej role, które odgrywamy, żeby być akceptowanymi, czy żeby być kochanymi i tak dalej. Na przykład maska pracownika, który zawsze ogarnia, maska osoby wiecznie uśmiechniętej, maska partnera czy partnerki, który nie robi problemów. I każdy z nas myślę, że je zna, tak? Jeśli tu jesteś, no to prawdopodobnie wiesz, że zakładasz jakieś maski. Problem w tym, że im dłużej je nosimy, tym bardziej oddalamy się od siebie. Zaczynamy mylić to, kim jesteśmy, z taką fasadą, którą pokazujemy światu. U mnie na przykład taką ogromną, ogromną, chociaż oczywiście nie jedyną maską, jaką zakładałem, było wyniesione z dzieciństwa bycie grzecznym chłopcem. I dziś widzę, jak to się rozciągało nawet na wszystkie inne moje relacje, tak? Jak układałem się pod innych, stawiałem siebie niżej i w praktyce ja byłem w takiej roli dziecka, a inni, czy moi przyjaciele, czy nie wiem, partnerka, byli w roli dorosłego. Wykańczające. I podaję ten przykład tylko po to, żeby zobrazować to zagadnienie, tak? Twoje maski na pewno będą inne. No i to jest też okej. Ważne, żeby zacząć po prostu je widzieć, żeby móc później z nimi coś robić. No więc co możesz zrobić, żeby zacząć widzieć swoje maski? Od razu mówię, że pewnie nie znajdziesz tu wszystkich odpowiedzi od razu i to też jest okej.
Ważne jest, żeby od czegoś zacząć. I tutaj mam cały proces, który opracowałem, a który możesz przejść dla zidentyfikowania swoich masek. Krok pierwszy to jest skan ról. Weź najlepiej jakąś kartkę i długopis, podziel sobie tą kartkę na 4 obszary. Te obszary to dom, praca, relacje i online. Pod każdym z tych obszarów odpowiedz sobie na 3 pytania. Co robię, żeby mnie lubili lub akceptowali, albo żeby mieć spokój? Czego nie mówię, żeby nie było dramatu? Co boję się stracić, jeśli przestanę tak robić? I dla przykładu, żeby mnie lubili, akceptowali, na przykład staram się zawsze być pomocny. Nie mówię, że nie mam siły, nie mówię, że nie mam czasu czy chęci na pomaganie, bo boję się na przykład stracić relację z tą osobą i zostać sam. Krok drugi to jest skan ciała. Tutaj zapraszam Cię do przypomnienia sobie ostatniej takiej sytuacji, gdzie czułeś, czułaś, że musisz coś udawać. Zamknij oczy i naprawdę spróbuj w to wejść. Zauważ, gdzie Twoje ciało się spina. Możesz czuć napięcie w karku, szczęce, w brzuchu czy w jakichkolwiek innych obszarach i oceń sobie to napięcie w skali od 1 do 10. Kiedy tego się nauczysz, kiedy nauczysz się widzieć napięcie w ciele, to to może stać się Twoim takim osobistym alarmem, który pomoże Ci zauważyć, jeśli zaczniesz przekraczać siebie noszeniem masek w przyszłości. Krok trzeci to jest język masek. Dalej na swojej kartce wypisz sobie typowe dla siebie frazy, których używasz, kiedy komunikujesz się za pomocą swojej maski. Czyli na przykład spoko, ogarnę, żaden problem i tak dalej, i tak dalej. I to jest coś, co pomoże Ci znaleźć i zidentyfikować słowa, które wpoiłeś, czy też wpoiłaś sobie jako taką automatyczną odpowiedź na jakąś sytuację. Dzięki temu będzie Ci łatwiej zauważyć taki swój brak autentyczności, no bo po prostu zaczniesz słuchać swoich własnych słów i wychwytywać te momenty. Krok czwarty. Nazwij 2-3 maski, które najczęściej nosisz i z którymi chcesz pracować. Na przykład grzeczny chłopiec, grzeczna dziewczynka, zawsze ogarniam, ratownik, miły bez granic, wesołek, wiecznie oświecony, pracownik, osoba uduchowiona i tak dalej, i tak dalej. I teraz nadaj tym maskom ich własne imiona, właściwie twoje własne imiona na te maski, dzięki czemu łatwiej będzie ci złapać je w locie i zidentyfikować je podczas jakiejś sytuacji, która będzie się działa w twoim życiu. Krok piąty to jest już wejście w taki mikroeksperyment. Wybierz sobie jakąś bezpieczną dla siebie relację i obserwuj siebie, kiedy przyjdzie do ciebie impuls na skorzystanie z maski. Kiedy go zauważysz, to zrób po prostu coś odwrotnego i sprawdź, jak się z tym poczujesz. Na przykład, jeśli zawsze na wszystko się uśmiechałaś, uśmiechałeś, tak, reagując pozytywnie, no to może teraz zobaczysz, jak to jest się nie uśmiechać i wytrwać właśnie w takim chociażby naturalnym wyrazie twarzy i zobaczyć, jak ci jest wtedy w kontakcie z drugą osobą. I to jest może nic wielkiego, ale stopniowo zaczynasz wtedy eksperymentować, tak, żeby zobaczyć, jak ci będzie z takim wychodzeniem z automatycznych schematów postępowania. I teraz mam trzy pułapki, na które warto uważać, a w które można łatwo wlecieć w całym tym procesie. Po pierwsze, unikaj wielkiego wyznawania wszystkim, że do tej pory nosiłeś czy nosiłaś maskę. Nie trzeba naprawdę się zaraz uzewnętrzniać z tym, co masz wewnątrz, bo twoja zmiana to jest tylko i wyłącznie twoja odpowiedzialność, a nie odpowiedzialność świata wokół ciebie. Lepiej iść małymi krokami i stopniowo dokonywać zmian, dając sobie na to wszystko czas, a nie robić rewolucję, bo kiedy robimy rewolucję, no to to wszystko jest po prostu nietrwałe. Po drugie, uważaj na obwinianie innych, no bo to nie przez nich reagujesz w jakiś sposób, nie przez świat wokół ciebie zakładasz maskę, ale przez swój własny wybór na pewnym etapie życia. Na takim etapie, kiedy to po prostu była najlepsza strategia na przetrwanie, na przykład na uzyskanie miłości od rodziców. Wtedy byliśmy grzeczni, zakładaliśmy taką maskę. I teraz chcemy wyjść z tego schematu i obwinianie kogokolwiek o jakiś stan rzeczy byłoby po prostu nieproduktywne. Bierzemy za siebie odpowiedzialność i z tym idziemy. Po trzecie, uważaj też na samobiczowanie, kiedy maska wróci. A wróci, bo to normalne i daj sobie z tym czas, nie spiesz się i pozwól sobie na popełnianie błędów. I ponownie, to dało Ci przetrwanie na jednym z wcześniejszych etapów Twojej drogi, więc służyło Ci. Po prostu teraz już Ci prawdopodobnie nie służy i dlatego powolutku, powolutku chcemy to zmienić. Etap drugi. Poznawanie siebie. Więc żeby być autentycznym w swoim życiu i wobec świata, najpierw trzeba wiedzieć, kim się jest. I ponownie podając przykład z mojego życia, ja często odgrywałem rolę mężczyzny, który zawsze jest produktywny, który zawsze coś robi, który zawsze jest zajęty, no bo wierzyłem, że tylko będąc produktywnym jestem cokolwiek wart, chociażby tego, żeby żyć, żeby chodzić po tej ziemi, żeby być wartym miłości, przyjaźni itd., itd. Ale pod spodem, nawet nie zdając sobie z tego sprawy, tęskniłem po prostu za odpoczynkiem, za prostotą, za beztroską, za tym, żeby ktoś pokochał mnie takiego, jakim jestem. Nie idealnego, nie ogarniającego po prostu jako człowieka. I poznawanie siebie może tak naprawdę trwać całe życie, bo przez całe życie się zmieniamy i jesteśmy nowymi ludźmi, ale skoro jesteś w procesie odzyskiwania własnej autentyczności, no to teraz weź znowu kartkę i długopis i zapraszam Cię do ćwiczenia, które pomoże Ci właśnie w takim poznawaniu siebie. Na kartce papieru narysuj 3 okręgi. Myśli, emocje i potrzeby. W każdym z tych okręgów wypisz po 5 rzeczy, których najczęściej doświadczasz w swojej codzienności. I ponownie to się może zmienić, tak? Jeśli zrobisz na przykład to ćwiczenie za jakiś czas, możesz tu wpisać zupełnie inne rzeczy i to jest ok. Sprawdzamy, jak jest na teraz. I kiedy masz już te 3 okręgi i to, czego najczęściej doświadczasz w swojej codzienności, następnie dokończ 3 zdania. Kiedy jestem naprawdę sobą, to...
Najczęściej udaję, że. Najbardziej tęsknię za. Następnie w internecie znajdź przykładową listę wartości osobistych i wybierz trzy, które na ten moment są dla Ciebie najważniejsze. Następnie zamknij tę listę i dopisz do tych trzech jedną wartość własną swoimi własnymi słowami. I ponownie nie próbuj definiować siebie raz na zawsze, tak? To się naprawdę będzie zmieniać i ta zmiana jest po prostu naturalnym procesem życia i rozwoju człowieka. Natomiast to ćwiczenie jest naprawdę świetnym punktem, od którego możesz zacząć poznawać siebie. Etap trzeci. Akceptacja. Kiedy już zobaczysz, co jest pod maskami, to pojawia się kolejny krok, czyli akceptacja. Akceptacja to znaczy widzę, że to jest jakieś i nie udaję, że jest inaczej. I bazując na moim wcześniejszym przykładzie, mógłbym na przykład powiedzieć sobie z ulgą: nie zrobię wszystkiego, co sobie założyłem, bo na przykład jestem zmęczony, tak? Nie muszę być zawsze najbardziej produktywny. I gdy powiesz sobie, jak jest, to też nie próbuj tego jakoś tam usprawiedliwiać, tłumaczyć czy racjonalizować. Samo powiedzenie prawdy przed samym sobą jest tutaj najważniejsze i jest jakby esencją tego ćwiczenia. Teraz praktyczne kroki. Po pierwsze, powiedz sobie na głos: widzę, że czuję i moje ciało reaguje w taki sposób. Pozwalam temu być. Dalej zamień jedno swoje muszę na wybieram. Na przykład muszę dać radę możesz zamienić na wybieram poprosić o pomoc. Możesz też napisać list do siebie sprzed roku, w którym przekażesz sobie swoimi własnymi słowami i z pełnym zrozumieniem miejsca, w jakim wtedy byłeś lub byłaś. Nie musisz udawać. Wiem, że się starasz. I pamiętaj, że akceptacja siebie nie ma być też wymówką, żeby nic nie zmieniać, czy żeby przestać się jakoś tam rozwijać, tak? To ma być punkt wyjścia, to ma być takie spotkanie z rzeczywistością chwili obecnej, z którą wreszcie przestajemy walczyć, bo dopiero wtedy to jest dobry fundament na to, żeby iść dalej. Etap czwarty. Emocje. Emocje to nie jest problem. Problem jest wtedy, kiedy te emocje zaczynamy tłumić. One są, można powiedzieć, takim rodzajem informacji, którą otrzymujemy od naszego ciała. Na przykład złość pokazuje, że potrzebujesz wyznaczyć komuś granice. Wstyd może przekazywać, że potrzebujesz więcej łagodności. Smutek, że coś ważnego straciłeś albo straciłaś. I rozpoznanie swoich emocji jest niezbędnym krokiem na drodze do naszej własnej autentyczności. I dla takiego rozpoznania mamy prosty schemat Stop, Identify, Feel, Translate, Act. Po kolei. Stop. Zatrzymaj się, czyli nie reaguj z automatu. Identify. Nazwij emocje jednym słowem, na przykład smutek. Feel. Poczuj, gdzie w ciele czujesz te emocje. Translate. Zwróć się do tej emocji i zapytaj ją, tak jakby była osobą, o co mnie prosisz. Act.
Teraz zrób jeden mały krok, który będzie odpowiedzią na prośbę danej emocji. Na przykład 5 minut przerwy, powiedzenie komuś nie, no albo poproszenie o przytulenie i cokolwiek tam jeszcze może Ci ta emocja podpowiedzieć. Pamiętaj, że nie musisz od razu też rozwiązywać wszystkiego, ale jeśli nauczysz się czytać swoje własne emocje, no to zobaczysz, że one są pewnego rodzaju kluczem otwierającym bardzo ważne drzwi do samego siebie. Etap piąty. Ciało. Ciało nie kłamie. Możesz sobie bardzo dużo tłumaczyć w głowie, ale jeśli ciało jest napięte, to znaczy, że coś tam siedzi i daje o sobie znać. Teraz, czy posłuchamy zawartej w tym informacji, czy może postanowimy zignorować sygnały z ciała, to już jest nasz wybór. Ja polecam tę informację przyjąć. I teraz jak możemy to zrobić? Polecam Ci zacząć od zatrzymania się i od kilku głębokich wdechów i wydechów. Poruszaj trochę barkami, jakbyś zrzucał albo zrzucała jakiś taki ciężki płaszcz. Możesz też położyć jedną dłoń na klatce piersiowej, drugą na brzuchu i powiedzieć do siebie: tu jestem. Pozwól sobie zatrzymać się w tym na chwilę i poczuj, czy gdzieś w ciele czujesz jakieś napięcie. I dalej, pozostając wtedy w tym miejscu bycia, zauważ to napięcie i powiedz do niego, o czym jesteś. O czym jesteś napięcie? Co mogę zrobić, żeby ci ulżyć? Jestem tu po twojej stronie. I chodzi o to, żeby powoli, stopniowo, stopniowo pozwalać tym napięciom odpuszczać. Niekoniecznie tylko przez jakieś masaże czy rozciąganie, jakkolwiek one też są super i na pewno mogą nam posłużyć, ale też przez zwykłe bycie z tymi napięciami i objęcie tego, czym one są i w jaki sposób one nam tak naprawdę służą. Etap szósty. Odwaga. Na pewno słyszałeś czy słyszałaś, że odwaga to nie jest brak strachu, odwaga to zrobienie małego kroku pomimo strachu. No i właśnie o ten mały krok tutaj chodzi. Wyobraź sobie drzwi, które przez wiele lat były zamknięte. Powietrze w pomieszczeniu, w którym jesteś, jest mocno zastane, zatęchłe, tak, nie ma świeżości i tak dalej. I takie drzwi wystarczy uchylić odrobinę, żeby świeże powietrze zaczęło wpadać do środka. Ta odrobina wystarczy, żeby kompletnie zmienić wnętrze pomieszczenia, w którym jesteś. I tak samo działa to ze stawianiem kroków ku sobie i ku swojej autentyczności. Wystarczy naprawdę 1% dziennie, a w bardzo, bardzo szybkim czasie całkowicie możesz zmienić swoje życie. Jak taki 1% może wyglądać? Dzisiaj może być to jedno szczere zdanie do osoby, z którą czujesz się bezpiecznie. W całym tygodniu może to być jedno nie, tam gdzie zwykle mówisz tak. W pracy na przykład może być to zapytanie o jasne oczekiwania, zamiast z góry zakładać, że są one ogromne i naprodukowywać się na zapas. W domu możesz powiedzieć, potrzebuję teraz 20 minut tylko dla siebie, żeby naładować baterię. I to są właśnie takie małe rzeczy, ten 1%, zamiast robienia jakichś wielkich rewolucji.
I taki 1% dziennie wystarczy, no bo te procenty po prostu będą się z czasem kumulowały i za jakiś czas możesz siebie naprawdę nie poznać, bo staniesz się inną osobą niż jesteś teraz, taką osobą, która pozwala sobie na bycie sobą. Etap siódmy. Integracja. Pamiętaj w tym wszystkim, że autentyczność to nie jest sprint. To jest proces i będą nawroty, potknięcia i to wszystko jest normalne. Dlatego ważne jest też, żeby mieć jakiś taki swój prosty plan na tak zwane gorsze dni i pozostawać dzięki temu też w kontakcie ze sobą, ale też w kontakcie z etapem podróży, w jakim jesteśmy. Możesz na przykład zadać sobie pytanie na koniec tygodnia, co w tym tygodniu było moją maską, a co było mną. No i zapisz sobie odpowiedź. Możesz wybrać jedną rozmowę, w której nie do końca byłeś lub byłaś sobą i możesz zastanowić się, jak ta rozmowa mogłaby wyglądać, gdybym był, była tam sobą bardziej o 1%. Co by się tam zmieniło? Jak mógłbym, mogłabym się poczuć? Przygotuj sobie też plan B na wypadek, gdybyś wpadł, wpadła w stary schemat, żeby po prostu uniknąć biczowania i robienia sobie wyrzutów. I tutaj proponuję Ci wyrobić sobie taki nawyk aktywnego resetu. Czyli zauważywszy, że znowu założyłem jakąś taką maskę, której starałem się nie zakładać, zatrzymuję się, biorę kilka głębokich wdechów, wydechów i mówię sobie do siebie jedno szczere zdanie, ale takie, które nie będzie się oskarżało, tak? Ono ma być szczere i pełne zrozumienia dla siebie i dla tego, co czujesz. Pamiętaj, że ta droga nie dzieje się od razu. Nie musisz zrywać wszystkich masek w jeden dzień, wystarczy czasem jeden mały krok, jedno szczere zdanie, jeden nawet moment, w którym wybierzesz prawdę zamiast udawania. I dla mnie właśnie takie chwile są prawdziwym początkiem autentyczności. I tego też życzę Tobie, takiego właśnie znalezienia dzisiaj, chociaż jednego takiego momentu pełnej prawdy ze sobą. A jeśli chcesz więcej inspiracji, to zapraszam Cię też do obejrzenia mojej niedawnej rozmowy z Klaudią Oleksak w podcaście Ukłon Natury. Link znajdziesz w opisie tego filmu. No i jeśli coś Ci tutaj dzisiaj pomogło, to pamiętaj, że Ty też możesz pomóc mnie na przykład przez kliknięcie łapki w górę, zostawienie komentarza, czy kliknięcie przycisku subskrybuj, bo tego typu działania pomagają dotrzeć tego typu treścią do większej ilości osób. Na dzisiaj to wszystko i dzięki.